Cześć! Czy wiesz, czym jest forma elektroniczna umowy pośrednictwa? Umowa pośrednictwa wymaga szczególnej formy pod rygorem nieważności, czyli musi mieć formę pisemną lub elektroniczną. Forma elektroniczna umowy pośrednictwa to oświadczenie woli opatrzone kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Podpis kwalifikowany kupujesz u jednego z dostawców. Kodeks cywilny wskazuje nam, że do zachowania elektronicznej formy czynności prawnej wystarczy złożenie oświadczenia woli w postaci elektronicznej i opatrzenie go kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Istotne jest, że oświadczenie woli złożone w formie elektronicznej jest równoważne z oświadczeniem woli złożonym w formie pisemnej. Forma pisemna to opatrzenie oświadczenia woli własnoręcznym podpisem. Umowa podpisana i przesłana skanem nie jest formą elektroniczną. Nie jest to również umowa w formie pisemnej. Wiele osób, podpisując umowę w ten sposób, uważa, że spełnia warunki ważności umowy pośrednictwa. Tak jednak nie jest. Forma pisemna wymaga własnoręcznego podpisu. Elektroniczna podpisu kwalifikowanego. Natomiast odesłanie umowy wyłącznie skanem stanowi odwzorowanie podpisu. Umowę zawartą w ten sposób kwalifikuje się jako zawartą w formie dokumentowej. Podsumowując, umowa zeskanowana nie spełnia wymogów ważności umowy pośrednictwa. Zanim rozpoczniesz świadczenie usług, zadbaj o prawidłowe podpisanie dokumentów, do czego Cię zachęcam, jak również do subskrypcji mojego kanału. Do usłyszenia.